No i dodatkowa wersja na zwykłego YouTube'a, a nie na Shortsa. Więc tak, linia 15/3 to jest brygada trzecia, ale w rzeczywistości jest to 9/3, ale że mamy 15, jest teraz 15/3. Chociaż naprawdę nie wiem, czy jest brygada 15/3, raczej nie. Dbaj o czystość i porządek na stanowisku pracy, to jest wiadome. 18 minut do odjazdu. To S również ma jakieś oznaczenia, po prostu zwykłe. Przystanek 0, no bo nigdzie nie jedziemy. Kierunek dom Gerharta Hauptmanna, godzina 18:08. No. Więc tak. Drzwi do otwierania drzwi, pierwsze, drugie, trzecie. Tutaj mamy reset drzwi, czyli na przykład reset połówki. Jeżeli to kliknę, to się otworzy tylko ta połówka, a nie ta. Ale jest teraz najlepiej, bo wtedy się nie wsiada, bo nie sprzedamy biletów. Mamy przyklęk autobusu. Przycisk do otwierania wszystkich drzwi i do zamykania również wszystkich drzwi. Tutaj co mam powiedzieć, co to jest? D, N, R, neutral. Biegi, bo no to jest automat, nie? Autobusy są tylko automatyczne, już nie ma autobusów praktycznie manualnych. Wyjątkami były Kusnicy Stario, które są wycofane 2 lata temu. Wyjątkiem były również Jelcze Salusy, wycofane już no, 6-5 lat temu, tam 761 jeździł do 2019. No, są światła pozycyjne, w sensie, boże nie pozycyjne, porządek się tak pozycyjne, tylko to jest zmiana świateł. Szczerze, tu nikt nie wie co to, ale prawdopodobnie... Nie wiem co to jest. Zaraz, elektryk rusza 872 na 8. No, awaryjki oczywiście. Tutaj bym musiał naprawdę się dużo mówić o tych dokładnie przyciskach. Przybliżmy. No, a jednocześnie tu mamy właśnie coś jak zwykłe informujące te. O, elektryk jedzie. 872. No i to tyle.